Od wielu, wielu gal K S W rozmawiam z kibicami na różne tematy i zawsze jest tak, że ktoś chce kogoś pozdrowić. Dzisiaj macie na to szansę.
Po polsku czy po angielsku?
Pozdrawiam serdecznie Mameda Chalidowa.
I życzymy wszystkiego dobrego Erkowi, zwycięstwa, i Akopowi, Szostakowi.
Pozdrawiamy Emilę, jego siostrę, która się kocha w Saladinie Parnasie, na pewno będzie to oglądać i bardzo ubolewa, że go tutaj dzisiaj nie ma, ale pozdrawiamy ją i Saladina i liczymy na ich przyszłość razem.
Pozdrawiam wszystkich, których kocham, lubię i bardzo lubię K S W.
Kogo chcemy pozdrowić?
Mameda.
Chcemy pozdrowić Mameda, Materlę.
Pozdrawiam swoją żonę Teresę, córkę Wiktorię i syna Oskara.
Chciałbym pozdrowić moich przyjaciół, dzięki którym tu jestem, którzy kupili mi bilet.
Pozdrawiam wszystkich oglądaczy K S W T V.
K S W fifty.